Cześć, z tej strony WoJciKowskiPlayGames, a to jest mój kolejny odcinek z serii Zagrajmy w Minecraft Survival. Tak. Po długim namyśle zdecydowałem, że ja w tym czymś, o tym, o... nie będę mieszkał, ponieważ mi się to nie podoba. No i nie będę w takim czymś mieszkał, po prostu. A więc teraz zrobimy sobie sikierkę. Tak, przepalimy sobie to, co niepotrzebne, weźmiemy siekierkę, kawałki zbroi porobimy. I czeka nas podróż po drewienko. Jak i ten. Węgla nie mamy chyba już w ogóle. I laga złapaliśmy. Dobra, mam węgla. No. I po długim namyśle nie będę w takim czymś mieszkał, ponieważ mi się to trochę nie podoba. Tak dziwnie to wygląda. I no i co? I będę musiał to zmienić jakoś. Jeszcze nie wiem. Nie, ja mam już taką... Yy, jak to się nazywa? Nie satysfakcję, tylko mam taki pomysł, żeby wybudować nowy w ogóle domek z drewienka, który będzie tutaj obok, a to albo zniszczę, albo zostawię, nie wiem. To już się byście dowiedzieli poza odcinkami. Ale ja dzisiaj nie ogarnięty jestem, sorry, ale... <clears throat> Bo jest rano jeszcze tak zwykle nagrywam i przymulony jestem, chła. Dobra. Robimy sobie trochę drzewka. Nie wiem, troszeczkę, niezbyt dużo, bo jeszcze tu mamy trochę drzewa w skrzynce. Tak, z dwadzieścia tego, dwadzieścia białego. No. Bo więcej na pewno nie będziemy potrzebować na ten domek. Bo on nie będzie taki duży. Wiem, poprzedni domek mi spłonął przez pieprzone pioruny, niestety, ale spróbuję teraz to zmienić. To no, trudno się mówi. Ja nie chcę w tym domku mieszkać, bo mnie, no nie podoba mi się nieco, no po prostu mi się nie podoba i nie chcę w nim mieszkać i to jest proste, już całą noc nad tym myślałem, ale czy go niszczyć, czy nie, ale muszę. Ile mam tego białego? dziesięć, tego mam dwadzieścia jeden. Dobra, to dziesięć tylko mi wystarczy, ale sobie więcej tego uzbieram po prostu.
Na odcinku chyba będzie tylko szkic domku, a resztę zrobimy, zrobię sam po nagraniu, bo no bo to chyba byłoby bez sensu robić cały domek przy was. No. Także ten domek będzie tu stał, w tym miejscu. Niedaleko. O, fuck. O, fuck. On się wpieprzy, ale myślałem, że... Dobra, nieważne. No i on będzie sobie tak tu spoczywał, że tak powiem. Zacznijmy od deseczek. Jak ma być to drewniany domek, to tu będzie gdzieś tak. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć. No ja pier... Yy, tu było trzy, cztery, pięć, sześć, dwa, cztery, sześć, dobra. Tak, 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 tak. O fuck, dobra, to i tak będzie podwyższa-, podwyższane. Także nie ma się co martwić. No i chyba taki wystarczy. Jeszcze tu. Tak. To jest taki krótki odcinek, tylko zrobię szkic tego domku i będę musiał harować po odcinkach. Jak zwykle. Tak. Będę musiał biegać po te wszystkie surowce i nie tylko. I jest niesymetrycznie, zarąbiście normalnie. Musi być tak. Tak, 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 tak. Ja nie mogę. Y, teraz jakby długo odcinków bym długo odcinków nie wrzucał, to sorry, bo znowu mi się coś pieprzy ze słuchawkami. Nie wiem, będę musiał jakiś lepszy zakup zrobić. Czemu ja tak daleko zakurwiam pod tego craftinga? Ja chcę mieć tu crafting jeszcze jeden. Mm. Y, sześć, fuck. A, dobra, starczy, starczy. Nie martwmy się. Nie martwmy się na zapas, na zapas, prawda? A to jest zbędne.
Dobra. Mamy już tak, teraz co tu możemy zniszczyć? Dla estetyki. Możemy sobie... A i tu trochę wełny nazbierałem, bo... Bo tam dywan w tamtym robiłem, w tamtym byłem domku, ale... Właśnie przy tym, jak robiłem ten dywan, to zrozumiałem, że nie chcę już w tym domku mieszkać, bo to mi się nie podobało strasznie. To było straszne tam mieszkać. Jest mieszkać nadal. No. No wypieprzać mi z tym. Ja muszę jeszcze po białe drewno skoczyć, to jeszcze przy was skoczę. No. I co? Nie wiem, czy to będzie jakiś bardzo długi odcinek. Bo tylko szkic domku, może jeszcze jeden poziom postawię i co? I to będzie koniec, ponieważ muszę jeszcze... Znaczy, będę musiał dużo materiałów pozbierać po nagraniu. Bo na razie dużo ich nie mam. A to jest tylko taki, można powiedzieć, że to jest taki więcej informacyjny. O mojej, nie może nie taki informacyjny, że o serii, tylko informacyjny o budowlach, o właśnie. Ponieważ, o kurczaczek. Yy, ponieważ tamten bez kitu mi się nie podoba i już postanowiłem, że ja go zniszczę, już się powtarzam, wiem, ale lubię to, nie no. No. Ja go zniszczę. I będę miał przynajmniej dużo kamiennej cegły, a kamienna cegła się przyda, bo będę robił niedługo magazyn. A do magazynu mam już takie mnbania fajne, że tak, że tak powiem. Chłe, chłe. I mi się będzie podobał. Nie wiem jak wam. No ale cóż, myślę, że wam się spodoba. Tak. I tutaj się da zwykłe drewno. Ile zwykłe drewno mamy? Ale mamy. Ale bugi. O fuck. Lol. Coś... To są bugi, czy co jest?
Co się dzieje? O, przepraszam, że tak na razie nic nie robię, ale coś się dzieje tutaj. Muszę, musiałem ogarnąć, sorka. A myślałem, że to jakieś bugi, a to nie, tylko ładowarka mi się odłączyła od laptopa. Także sorry za to, co teraz zrobiłem, ale musiałem. Dobra. Nie, ja tylko chyba tutaj zrobię tylko kawałek tutaj, tylko przód domku. Nie mar-, nie martwcie się, reszta będzie tak samo wyglądała. Tylko że to będzie y, jeszcze podwyższony o jeden, mi się wydaje. I to będzie dwupoziom, taki dwu, na pewno musi mieć dwa piętra. To jest taka, to jest minimum. Dwa duże, fajne pięterka. Fuck. Dobra. Tylko że te dwa pięterka będą na dwa inne, na inny sposób. Na razie wygląda to tak. No, na razie niezbyt może fajnie dla was. Ja będę musiał mieć zarąbistą, zarąbiście długą wyprawę po drewno. Nie po drewno, tylko po piasek, bo piasek nie wiadomo gdzie teraz jest. Jakaś pustynia tutaj, ale tam widzę jest ba-, tam jest jakiś ten biom bagienny. Mm. Tam w... O nie, co wypieprzaj. Spieprzeć. Tam, w tamtą mańkę. To się kiedyś tam wybierzemy. Na pewno. No. A to już by było chyba na tyle z tego odcinku. K, Q, dobra, nieważne, znowu. Tak jak już mówiłem, to jest informacyjny, że to zniknie. Żebyście się nie dziwili, żebym wrzucił odcinek, a tu <gasps> gdzie masz ten domek z kamiennej cegły, co to jest, ty czytujesz, co ty robisz, tak szybko, no na pewno, no i takie różne. Dlatego to wrzucam. No i tak jak już mówiłem, <clears throat> przepraszam, nie wrzuciłem teraz odcinka, ponieważ trochę te słuchawki szwankują powoli znowu. Ale postaram się wrzucać jak najczęściej z tego survi-, survivalu, ale i też nie był jeden powód, że nie wrzucałem, ponieważ mam drugą serię, która mi się bardzo podoba, z tymi domkami i jej szybko też nie zakończę. Jakbym miał łopatę, to bym zrobił z wami podłogę, ale nie mam łopaty. Idę sobie, sobie wziąć, tak. O, sobie wezmę. A czemu by nie? I będzie taka, po, yy, zaraz wam coś pokażę. Gdzie jest moja łopata? Pamiętam, że robiłem. O, tu jest. Fuck. I będzie taki dywanik w tym domku moim. Mam nadzieję, że będzie fajny.
Dobra. Albo nie, bo ja jestem z białych desek. Dobra. No to już by było na tyle z tego domku, a więc komentujcie, subskrybujcie, oceniajcie. Będę się z wami żegnał. Najbliższy odcinek będzie na pewno. Na pewno nie jutro, tylko za dwa dni gdzieś, ponieważ no, szybko materiałów nie pozbieram. Także trzymajcie się, cześć. No i może jeszcze wrzucę odcinek z survivalu, survival jakbym gdzieś jakąś wyprawę, przygody i takie różne, jakbym coś znalazł, może, nie wiem, wioskę N P C lub coś takiego. To także to by było już by na tyle w tym odcinku, więc trzymajcie się, no i cześć. Narka.